Wszyscy kojarzą pszczoły z miodem, ale tak naprawdę te inne substancje są bardziej wartościowe. 12 pszczół musi całe życie pracować, żeby przynieść taką jedną łyżeczkę.
W ramach pracy zaliczeniowej postanowiliśmy zbadać tajemnice stworzeń, które choć niewielkie i niepozorne, zyskały uznanie takich poetów jak Maria Konopnicka czy Jan Kochanowski.
Z mego wonnego kwiatu pracowite pszczoły biorą miód, który po tym szlachci pańskie stoły.
Lipy kwitną, woń przesłodka dyszy, puch się kwietny sypie poprzez płoty. Wskroś szerokiej, wskroś porannej ciszy brzęczy w słońcu pszczelny rujnarz złoty.
Udaliśmy się w tym celu do leżącej w cieniu Babiej Góry Zawoi, w której swój pszczeli interes prowadzi rodzina Ceremugów.
Pszczoła generalnie to jest bardzo ciekawe stworzenie. Zakochałam się, że tak powiem, w pszczole, poznając mojego męża, który był pszczelarzem, miał już pasiekę 20 rodzin pszczelich, a potem stopniowo żeśmy ją powiększali i doszliśmy teraz gdzieś do 500, 600, czasami w sezonie rodzin pszczelich. W naszej pasiece jest to pasieka rodzinna, pracujemy 4 osoby, w sezonie czasami 5, 6. Natomiast ja uwielbiam pracę w pasiece, uwielbiam pracę z pszczołami, no niestety jestem zmuszona <laughs> z czysto praktycznych powodów zajmować się raczej sprzedażą, marketingiem razem z jednym synem, a mąż z drugim synem pracuje w pasiece.
Kolejnym punktem naszej podróży była rzecz jasna pasieka, gdzie syn pani Agaty odkrył przed nami tajniki pszczelarstwa.
Podkurzacz zawsze odpalamy przy pasiece. Generalnie dym uspokaja pszczoły. One się chowają, no i stają się mniej agresywne, więc możemy trochę więcej w ulu zdziałać. Folia jest po to, żeby nie mogły pszczoły nabudowywać jakichś swoich plastrów dzikich, tylko żeby po prostu tutaj panował ład w ulu, żeby pszczelarzowi się lepiej pracowało i żeby pszczoły nosiły miód do ramek, a nie do swoich plastrów, z których później nie da się wyciągnąć miodu.
Tutaj widzimy pszczołę, która próbuje wygryźć się z komórki. Pomogę jej trochę dłutem, żeby jej było łatwiej. I zaraz zobaczymy, jak pojawi się na świecie. Też widać, kiedy pszczoła niesie miód, to one tak dużo ciężej na tych deseczkach siadają już dużo wcześniej, ciężko im się wchodzi do ula. Jak lecą na pusto, lecą od razu do wlotka. Tutaj widać, że przede wszystkim lecą na pusto, nie są przeładowane, czyli nie ma aż dużego zbioru w tym momencie.
Pszczoła ma około 3 milionów włosków. Generalnie porównujemy ją nawet do wiewiórki. Ma tyle włosów co wiewiórka, a jest na o wiele mniejszej obszarowo powierzchni niż oczywiście wiewiórka. To jest ochrona całego ciała, no i włoski też przyjmują bodźce różne. Także jest to jakaś metoda porozumiewania się też pszczoły. Pszczoła jak zbiera pyłek, obtarza się cała, a potem tymi nogami z siebie zbiera po prostu ten pyłek i formuje takie obnóża pyłkowe, przynosząc je na trzeciej parze nóg. Pszczoła jest stworzeniem bardzo delikatnym i generalnie jest o wiele delikatniejsza niż człowiek, natomiast nie można jej dać nic innego, nic chemicznego, żeby po prostu nie uszkodzić jej organizm. A jeśli chodzi o produkcję miodu, to jak najbardziej pszczelarze są różni. To nazwijmy ich pseudopszczelarzami, bo oni to nie są pszczelarze według mnie, bo pszczelarz produkuje miód i produkty pszczele. Natomiast ktoś jak chce mieć zysk większy i podkarmia pszczoły w sezonie, żeby ten zysk wzrosnął, żeby ten pożytek był większy i połowa tam jest, że tak powiem, cukru z wodą zamiast miodu, to może się tak dziać.
Na własne potrzeby potrzebują około 90 kg miodu rocznie. Więc tak naprawdę to, co pszczelarz im wybiera, to jest jakiś tam mały procent z tego, bo pszczoły przede wszystkim większość zdecydowaną zjadają, a pszczelarzowi zostaje te tam powiedzmy od 10 do 30 kg miodu z jednego ula. Ta pszczoła tutaj ma dwie żółte komórki. To jest pyłek kwiatowy, który pszczoły przynoszą do ula. Pyłek kwiatowy to jest w sumie bardziej wartościowa rzecz niż miód. Każdy z nas kojarzy miód, ale pyłek jest bardziej wartościowy. Właśnie na odnóżach przynosi pszczoła takie pyłki, żeby taki jeden pyłek ulepić, pszczoła musi odwiedzić około 1000 kwiatów. Do pozyskiwania tego pyłku kwiatowego służą nam poławiacze pyłku. Pszczoła musi się przecisnąć przez takie wąskie komórki i przeciskając się przez te komórki zrzuca z odnóży ten pyłek. I później my ten pyłek po prostu pozyskujemy z szuflad. Tutaj zrzuca ten pyłek nam do szuflady.
I tu mamy taki pyłek. To jest głównie pyłek rzepakowy, ale również jest tu kilka innych ciemniejszych pyłków, zapewne z kasztana. Taki pyłek jest wilgotny i żeby go sprzedać, musimy go przygotować, to się go osusza, żeby po prostu nie fermentował i mrozi, żeby żadne zarazki, żadne bakterie się w nim nie rozwijały. I później jest gotowy do sprzedaży dla klienta. Pyłek zawiera ponad 250 różnych składników mineralnych, witamin, potas, magnez. Jest to dawka typowo taka suplementacyjna, która uodparnia nasz organizm i która uzupełnia braki, jakie w organizmie panują. Pszczoły pokazują, że mimo że są małe, to w ilości tkwi siła. Na przykład, żeby ulepić takie jedno ziarenko pyłku, pszczoła musi praktycznie pół dnia pracować i odwiedzić około 1000 kwiatów. Natomiast jeżeli przeliczymy na miód, bo miód się nam kojarzy najbardziej, no to trzeba się zastanowić, ile taka pszczoła przyniesie miodu na przykład przez całe życie. Tutaj jak pytam ludzi, to twierdzą, że pół kilograma albo jakieś duże ilości. Otóż jak weźmiemy sobie małą łyżeczkę taką jak do cukru, to 12 pszczół musi całe życie pracować, żeby przynieść taką jedną łyżeczkę. Niedźwiadek nas odwiedził kiedyś, to 10 uli było tak rozsypanych totalnie. On przewraca go, rozgrzebuje, rozwala wszystko i znajduje sobie swoje kąski. Te larwy wszystkie wygrzebuje. Jego te pszczoły też gryzą, on zazwyczaj bierze na przykład taką ramkę, ucieka z nią na bok, zje jedną i wraca po drugą. Nie? Taki korpus na przykład kiedyś zauważyliśmy, wziął. Znaczy nie zauważyliśmy, że jak brał, tylko ten korpus był po prostu 200 metrów od pasieki, nie? To tak musi to wyglądać dziwnie, że niedźwiedź po prostu to wziął albo w zęby, albo pod pachę <laughs> i uciekł 100 metrów czy 200 metrów w las i tam sobie jadł. A tutaj są takie larwy, te białe to są larwy. I są jajeczka od jednego dnia, takie matka składa jajeczko i 20 kilka dni trwa, zanim się wygryzą pszczoły. Tutaj jest matecznik, ale zobaczymy, czy jest pełny, czy pusty. Pusty. Jeżeli taki matecznik jest pełny, to znaczy, że pszczoły chcą wymienić matkę lub po prostu matka składa jajeczka, bo wchodzi w stan rojowy. To znaczy po prostu chce opuścić z połową rodziny ul, po to, że mają mało miejsca w ulu. I matka składa jajeczka, składa mateczniki, żeby pszczoły mogły się rozwijać, żeby były dwie rodziny. To dla pszczelarza nie jest dobre, bo jak połowa rodziny ucieknie z ula, no to po prostu jest rodzina dwa razy słabsza. Ale dla pszczół natura jest taka, że one chcą się rozwijać i chcą powiększać się cały czas. Więc pszczelarz musi pilnować to, żeby rodzina nie była też za mocna, dodawać takiej rodzinie pracy, żeby po prostu nie chciała się rodzina roić, żeby nie miała za mało miejsca.
Na pewno im pszczoły są głośniejsze, to znaczy, że są bardziej zdenerwowane. Generalnie pszczoły, które mają dużo pracy, praktycznie nie atakują pszczelarzy. Jeżeli mają tych pracy mało, nie mają dużego zbioru, to są agresywne, szukają czegokolwiek, z czym można się pożywić, niekoniecznie właśnie nektaru, niekoniecznie miodu. Wtedy jest dużo większa agresja. Jak pracuje, żyje około 30 dni, jak nie pracuje, troszeczkę dłużej. I generalnie pszczoła jak już umiera, to praktycznie w większości wylatuje z ula i sobie umiera poza ulem. Natomiast zdarza się też często, że pszczoła umiera w ulu, no to wtedy pszczoły sobie sprzątają. Wynoszą taką pszczołę, wynoszą wszystkie jakieś nieczystości z ula, tak żeby miały w ulu czysto, bo wiadomo, jak pszczoła zostałaby w ulu, to by zaczęła gnić, a pszczoły szanują sobie porządek, więc wynoszą te pszczoły martwe. Pszczoła na przykład zginie matka lub coś tam się, jest ta matka wadliwa, to przede wszystkim ul od razu jest głośny. Nie musimy z nim nic robić, tylko słyszymy na przykład, idziemy, mamy 4-5 uli po kolei i słyszymy, że jeden jest dużo głośniejszy. To już nam daje do zrozumienia, że zapewne jest problem z matką. Że albo ta matka już umarła i trzeba im dać nową, albo pszczoły chcą wymienić matkę, bo jest jakaś wadliwa lub stara. To przede wszystkim temu ten ul jest głośniejszy.
Na sam koniec udaliśmy się w rzec można najbardziej upolitycznione miejsce, patrząc z perspektywy pszczoły, bowiem to tutaj zapadają decyzje, kto na najbliższą kadencję obejmie najważniejsze stanowisko w ulu.
Znajdujemy się w pasiece hodowlanej. Tutaj powstają matki pszczele. Generalnie to chodzi o żywienie. Każda jednodniowa larwa może zostać trutniem, może zostać matką, może zostać pszczołą. Zależy to od karmienia. Dlatego my bierzemy te jednodniowe larwy, żeby od razu były inaczej karmione przez pszczoły. Bo jeżeli są karmione tak jak normalnie, po prostu powstanie z nich po 20 kilku dniach pszczoła. Natomiast jeżeli bierzemy matkę, przekładamy do większej miseczki, one są inaczej karmione. Taka matka po 12 dniach po prostu się wykluwa, no i jest od razu dojrzałą matką. Matki pszczele tworzymy tak. To jest typowy koreczek z miseczką i mamy jedną matkę reprodukcyjną, to znaczy taką, z której pobieramy najlepszy materiał genetyczny, z których tworzymy kolejne matki. Taka matka po prostu dlatego jest reprodukcyjna, hodowlana, że kształtuje się w niej najlepsze cechy, dlatego żeby była jak najbardziej miodna, dlatego żeby była jak najbardziej spokojna, żeby nas pszczoły nie żądliły, żebyśmy mogli pracować tak jak teraz. To po prostu kształtuje się te najlepsze cechy. I przekładamy taką jednodniową larwę do takiej miseczki. Później, teraz jesteśmy w 10. dniu od przełożenia takiej larwy. Będziemy mieli już zasklepione te mateczniki. Zaraz zobaczymy.
O, proszę. To są mateczniki. Widzimy, że nie wszystkie pszczoły przyjęły. Ten matecznik na przykład jest przyjęty. To znaczy, że z niego za kilka dni, za 2 dni dokładnie powstanie matka pszczela. Ten natomiast jest nieprzyjęty. I tak co któreś pszczoły po prostu zależy od pogody, zależy od ich nastrojów. Nie wszystkie przyjmują, bo nie są w stanie na przykład wszystkie wykarmić. I teraz będziemy takie matki, takie mateczniki brać i izolować. Po to, żeby ta matka się wygryzła w tym izolatorze, bo jak matka by wyszła jako pierwsza, to później resztę tych mateczników by ścięła, żeby inne matki nie powstały. I te matki po prostu są po to, żeby wymieniać stare matki w ulach, takie 2-3-letnie. Wymieniamy na nowe, albo można też po prostu je sprzedać innym pszczelarzom. No. Jeden ul mamy skończony, zostało jeszcze 10.